Hej, zapraszam Was dzisiaj na filmik, którego już jakiś czas na moim kanale nie było i są to produkty, jest to filmik o produktach, które mnie rozczarowały. Czyli po prostu takie moje meh. Ja mam tutaj dwa produkty, powiedzmy z taniej lub średniej półki cenowej i dwa dość drogie. Używam nie, jednego tylko bardzo krótko, reszty dość długo, więc wiem, o czym będę mówić. I zanim jeszcze przejdziemy do rzeczy, muszę niestety zrobić ten wstęp, którego być nie powinno, ale niestety trzeba o tym przypominać czasami. A chodzi mianowicie o to, że to, że coś mnie się nie podoba, nie oznacza, że komuś innemu się nie może to podobać. Jeżeli, albo z drugiej strony, jeżeli um, mój bubel jest dla kogoś najlepszym kosmetykiem wszechczasów, to ktoś z nas kłamie. Po prostu mamy inne oczekiwania i inne doświadczenia z tymi rzeczami. Także jak to już mamy oczywiście wyjaśnione, to przechodzimy do rzeczy i już Wam mówię, co było takiego meh. Zacznijmy może od rzeczy, którą mam najkrócej, ale z którą już kilka razy miałam tę nieprzyjemność e, spotkać się, używać na mojej twarzy. I jest to ten cień z Bell z serii Wanted Long Lasting Cream Eyeshadow, czyli właśnie kremowy cień do powiek. E, one ostatnio stały się bardzo popularne em, za sprawą Zuzi z kanału La Makeup Bella i ona tam się zachwycała odcieniem, który był dla mnie niedostępny, ja przynajmniej nie mogę go do tej pory znaleźć w Biedronce, więc YouTube działa. A ja chciałam spróbować krem, nie krem, tylko cień w kremie o takim beżowym odcieniu, to jest kolorek zero dwa. Chciałam wypróbować go jako bazę do cieni, pod cienie, bo jest taki fajny, beżowy, dość mocno napigmentowany, wiecie, na skórze szybko zastyg, wydawał się, zapowiadał się fajnie po prostu. Mimo że on ten kosztował, nie pamiętam nawet ile, albo poniżej dziesięciu, albo około kilkunastu złotych w Biedronce. No to myślałam, może coś fajnego z tego będzie. I niestety przy pierwszym zetknięciu się z tym cieniem, który zresztą widzieliście na filmie, bo pierwszy raz miałam z nim styczność, kiedy kręciłam makijaż po polsku dwa. Zresztą odnośnie do tego filmu znajdziecie w rogu tego filmu. I co z tym cieniem jest nie tak? On może nie jest najgorszy, ale myślę, że nawet nie warto po niego sięgać. Dlaczego? Dlatego, że on strasznie, ale to strasznie szybko zastyga. To powinno być jego zaletą, ale niestety jest wadą, bo nie macie czasu, żeby go porządnie rozetrzeć. To jest dosłownie, wiecie, dwa ruchy. Nałożycie, zamoczycie sobie tutaj palca, nałożycie go na powiekę i może chcecie dołożyć jeszcze odrobinę, przykładacie, to mija kilka sekund, on już jest cały, on już zastygnie na kamień. Nie, nie możecie go rozetrzeć. Oczywiście oznacza to, że on jest trwały, ale nie jesteście w stanie operować z nim na tyle szybko, żeby poskromić tą jego trwałość i żeby ona działała na waszą korzyść. Ja przynajmniej ja mam takie doświadczenia z nim. Mało tego, miałam też raz taki przypadek, że udało mi się dość szybko, właściwie bardzo szybko pracować z nim na powiece. Roztarłam go, ale właśnie potrzebowałam jeszcze odrobiny, bo miałam na przykład zewnętrzny albo wewnętrzny kącik niepokryty. Wzięłam jeszcze odrobinę i chciałam dołożyć, ale dołożenie kolejnej warstwy też nie kończy się za dobrze. Wtedy to wygląda na zważony cień, Coś tutaj nie pykło, jak to się mówi. Ten odcień niestety nie jestem w stanie go polecić. Wiem, że niektórym z Was się sprawdza. Super. U mnie niestety nie znajdzie zastosowania. Spróbuję go jeszcze kilka razy w jakiś sposób okiełznać. Może dodając Duraline do środka. Ale z drugiej strony to nie jest też eyeliner, żeby Duraline pomogło, bo obawiam się, że jak dodam Duraline, to może być wtedy zbyt wodnisty i z kolei nie będzie chciał zastygnąć na tej powiece, więc no nie wiem, to jest takie właśnie meh. I może rzeczywiście kolor, który polecała Zuzia, który nadaje się do malowania brwi, jest ok i to jego szybkie zastyganie działa na jego korzyść i wtedy y, nam się przyda, bo ten makijaż brwi będzie szybki i będzie trwały. Natomiast no, przy tym beżowym odcieniu to jest trochę niewypał. Kolejny produkt też jest drogeryjny, no bo wiadomo, że Bell oprócz tego, że jest dostępna w Biedronce, dostępny jest też w Rossmannach. I jest to coś, co jest polecane, jest uwielbiane przez wiele osób. I ja niestety no, nie, nie podzielam ich zdania. To jest z Garnier płyn micelarny z olejkiem. I jakby to powiedzieć w delikatny sposób? Nienawidzę tego płynu. Nie spotkałam się jeszcze z gorszym płynem do demakijażu. Jak długo żyję i jak długo bawię się makijażem. Nie mogłam zdzierżyć tego, jak długo trzeba czekać i jak bardzo trzeba trzeć powiekę, żeby on cokolwiek rozpuścił. Wszyscy, którzy lubią ten płyn, zachwalają go za jego bardzo szybkie działanie, za to, jak łatwo rozpuszcza właśnie makijaż, że to jest takie szybkie, bezproblemowe. Mówię, no dobra, spróbuję. Niestety wszystko na odwrót. Jakież było moje zdziwienie, kiedy używałam go pierwszy raz, miałam na sobie wodoodporny eyeliner i ogólnie jeszcze kilka innych trwałych rzeczy na, ocz- na oczach, w tym klej po sztucznych rzęsach. Przykładam płatek i trzymałam ten płatek tak długo, tak samo długo, jak trzymam każdy inny płyn dwufazowy, na przykład ten z Sephory, tak, czy nie wiem, jakikolwiek inny, którego używam. I wiem mniej więcej, tak wiecie, odruchowo, ile czasu potrzeba, żeby ten płyn rozpuścił makijaż wodoodporny. No i tak trzymam ten wacik, trzymam, delikatnie zaczynam pocierać, ściągam wacik, patrzę, no jest brudny, ale na oku jest właściwie ta sama ilość makijażu, tylko taka rozmazana. Mówię, okej, o co chodzi? Na jedno oko zużyłam cztery waciki. Normalnie zużywam jeden. Masakra, nie cierpię tego płynu. Mało tego, jest to dziad strasznie wydajny, na moje nieszczęście, bo mam go już chyba za trzy miesiące i staram się go bardzo mocno, bardzo mocno staram się go wykończyć. W końcu jest tutaj gdzieś na finiszu, ale to była po prostu droga przez mękę i za każdym razem, kiedy zmywałam ten wodoodporny makijaż, musiałam marnować dużą ilość tych wacików kosmetycznych. No masakra. I za każdym razem, kiedy go używałam, tęskniłam za moim płynem dwufazowym z Sephory, który dla mnie nadal jest najbardziej efektywnym, najbardziej roz-, najlepiej rozpuszczającym i najszybciej rozpuszczającym makijaż wodoodporny płynem dwufazowym. Nie mogę się doczekać, kiedy do niego wrócę, ale powiedziałam sobie, nie wykończę go do dna. Jak się go pozbędę, dopiero otworzę nowe opakowanie innego produktu dwufazowego. Także ja go zdecydowanie nie polecam. On się nadaje tylko do usuwania rzeczy, które wodoodporne nie są.
Ale wtedy jaki jest sens używania czegoś ze swoją, wiecie, tą oleistą częścią? Wtedy mogę użyć po prostu płynu e, micelarnego zwykłego, który nie zostawia takiej tłustej e, powłoki, którą zresztą ten też mm, zostawia, więc... A no i właśnie, to jest napisane, że dwufazowa nietłusta formuła. No nie wiem, jak ona jest nietłusta, ale ja po zmywaniu nim oczu zawsze miałam takie, wiecie, no tłusty film na, na skórze, więc um, kompletnie się nie zgadzam z obietnicami producenta. Najlepiej zdarłabym całą tą naklejkę, przykleiła nie używać i odstawiła na półkę. No i żeby nie było, tutaj na opakowaniu producent zapewnia, że usuwa każdy rodzaj makijażu, nawet trudno zmywalny, wodoodporny, długotrwały. Nie. Tak właściwie jak o tym myślę, to ten płyn z Garniera jest dla mnie normalnym bublem, a nie nie, bo ja się nim nie rozczarowałam, tylko po prostu jestem kompletnie zdewastowana, jeżeli chodzi o jego brak właściwości, więc to będzie zdecydowane nie, a nie me. Tak, skończyłam już pastwienie się nad tym płynem, teraz przejdźmy do, wróćmy właściwie do dwóch kolejnych um, kosmetyków typu eh, czyli to są właśnie rozczarowujące rzeczy. Nie są do końca złe, ale czegoś mi w nich brakuje. I na pierwszy ogień niech pójdzie tusz do rzęs. Jest to tusz z Bare Minerals. To jest marka dostępna w Sephorach. To jest tusz, który ma bardzo fajną szczoteczkę, bo ona jest taka maluteńka, silikonowa, czyli taka szczoteczka, która powinna mi się z reguły podobać, bo takie szczoteczki właśnie najbardziej lubię. I powiedzmy, że jest fajne, jeżeli chodzi o malowanie dolnych rzęs. To jest bardziej naturalny efekt, niezbyt pogrubia, tak jakby no po prostu przyciemnia te rzęsy. Ale co jest najgorszego w tej maskarze, na maskarze według mnie, to to, że ja sobie mogę podkręcić moją ulubioną zalotką rzęsy do nieba, one będą wyglądały na cztery razy dłuższe, a po nałożeniu tej maskary po prostu widzę w lusterku, jak one robią tak. Prostują się kompletnie. Cały mój wysiłek włożony na podkręcenie ich, na to, żeby były widoczne, żeby wydawały się dłuższe, jest zmarnowany. Więc może jest to i dobry tusz, bo jakoś na jego trwałość nie pamiętam, żebym narzekała, tak wiecie, sama do siebie, ale już sam fakt, że on kompletnie niweluje efekt, który ja próbuję uzyskać od samego, wiecie, rozpoczęcia makijażu, żeby rzęsy wyglądały lepiej niż wyglądają bez makijażu. No to właśnie w przypadku tego tuszu one lepiej wyglądają bez makijażu, bez tego tuszu niż z tuszem. Więc no mówię, no jeżeli lubicie takie szczoteczki i z natury macie super podkręcone rzęsy, to może się Wam sprawdzi. Dla mnie, no niestety zostaje skreślony z listy fajnych tuszy. I zostawiłam sobie ostatnie, najlepsze na koniec. Ostatni produkt kosmetyk, o którym chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, to jest coś, co jest uwielbiane znowu, tak jak ten płyn, przez miliony chyba osób, zwłaszcza w Stanach, a właściwie na amerykańskim albo anglojęzycznym YouTubie.
U nas to jest jeszcze mało popularny produkt, bo ta marka jest też po prostu mało dostępna. I chodzi mi tutaj o paletkę Tarte Tartelette in Bloom, którą mam już od stycznia. W styczniu ją właśnie zakupiłam. I tak będąc w stu procentach szczerą, nie mogę Wam z czystym sumieniem polecić tej paletki, bo sama jestem po prostu nią rozczarowana. Ona może jest fajna, może pięknie wygląda, ładnie pachnie, bo to taki jest lekki, lekka czekoladowa woń nas uderza, kiedy otwieramy tą paletkę. Cienie są niby fajnie napigmentowane, ale to wszystko jest tak niby, one się niby dobrze rozcierają, ale właśnie jest to ale ukryte gdzieś tam pomiędzy tymi wszystkimi zaletami. I najgorszym z tych właśnie ale jest to, że jeżeli macie ochotę wykonać bardziej zaawansowany makijaż, przez bardziej zaawansowany mam na myśli budowanie różnych kolorów na sobie, czyli już po nałożeniu na przykład tego matowego, jaśniejszego matowego, później chcemy przyciemnić go tym, a może później jeszcze pogłębić jeszcze ciemniejszym, to się Wam nie uda. Jakież było moje zdziwienie znowu, kiedy chciałam pogłębić makijaż tym pięknym bordowym cieniem i wszystko mi się, ten cień, który był nałożony jako pierwszy, zniknął i powstała dziura. I to się dzieje przy wielu kolorach z tej palety, kiedy chcemy tych ciemniejszych użyć na te, które są już nałożone. Jak chcemy wykonać zwykły, taki wiecie, dzienny makijaż, czyli nie wiem, beż na całą powiekę, jakiś ciemniejszy w załamanie, przyciemnienie linii rzęs, super, to się Wam uda, wyjdzie nam fajny makijaż, łatwo się rozblenduje wszystko, tak, nie wiem, przyjemnie się Wam będzie pracować z tą paletką. Ale jeżeli już będziecie chciały wykonać bardziej zaawansowany makijaż, będziecie chciały wyeksploatować tą paletę trochę mocniej, wykrzesać z niej więcej, to niestety się Wam to nie uda, albo będzie to problematyczne. A mam po prostu lepsze paletki, które tego nie wymagają, które, wyma- które używam bezproblemowo, wiecie, wiem, że jak nałożę kolejny kolor, to się z tym nic nie stanie, tylko właśnie odcień czy też cieniowanie się pogłębi. I dlatego bardzo rzadko po nią sięgam, bo mnie trochę zniechęciła przez to, że ja muszę się nauczyć jej używać. Nie chcę się nauczyć jej używać. Chcę, żeby ona usługiwała mnie, a nie żebym ja musiała starać się ją poznać, wiecie, nie wiem, co tam jeszcze pogłaskać dobrze, żeby ona ładny makijaż mi zrobiła. Więc jak mówię, cienie są ładne, dobrze napigmentowane, takie fajne, jedwabiste w konsystencji, ale jeżeli potrzebujecie, jeżeli wymagacie czegoś więcej od makijażu, jeżeli macie, jesteście na przykład, nie wiem, w wyższym stopniu, bardziej zaawansowane, jeżeli chodzi o makijaż, to może Was ta paleta rozczarować po prostu. Jeżeli lubicie od czasu do czasu się umalować, albo Wasz makijaż jest bardzo prosty, no i lubicie mieć coś ładnego na toaletce, to na pewno będziecie bardzo zachwycone tą paletą, bo jest piękna, no co tu ukrywać, jest dobrze wykonana, ale no właśnie, to największe ale kompletnie dla mnie niweluje wszystkie zalety, więc Ja jakoś specjalnie tej palety polecić nie mogę. No i chyba najważniejszy argument, czy żałuję jej zakupu? Chyba trochę żałuję, bo zamiast niej, a ona tania nie była, ona kosztowała kilkadziesiąt dolarów, mogłam kupić co innego z Tarte albo z jakiej innej marki i byłabym pewnie zadowolona. Chociaż nie mogę ukrywać, że akurat tą paletą do konturowania z Tarte jestem bardzo zadowolona, często po nią sięgam, bo efekt, jaki daje, jest super, ale ta do oczu, ta In Bloom, no z moją aprobatą się akurat nie spotkała. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał. Myślę, że lubicie, kiedy narzekam, a przynajmniej tak było z poprzednimi filmikami. Nawet nie wiem dlaczego, ale mam nadzieję, że nawet jeżeli obraziłam, obraziłam Wasz ulubiony kosmetyk, to nie będziecie miały mi tego za złe. Po prostu szukałyśmy innych rzeczy, to wszystko. W komentarzach teraz Wy macie okazję trochę ponarzekać, napiszcie, co się Wam nie sprawdziło. Być może jakiś mój ulubieniec stał się Waszym bublem. Wiadomo, dla każdego co innego, więc koniecznie napiszcie, czekam na Wasze komentarze, myślę, że nie tylko ja. Ja bardzo lubię, jak wchodzicie w interakcję, już to mówiłam nieraz, ale uwielbiam, jak wchodzicie w interakcję między sobą i właśnie wymieniacie się jakimiś spostrzeżeniami w komentarzach, także do tego gorąco zachęcam. Informacje o dzisiejszych produktach znajdziecie w opisie, tak jak zawsze, chociażby jeżeli macie ochotę na przykład na własnej skórze przekonać się, czy produkty takie akurat są, jak ja mówiłam, więc informacje są w opisie. Tam też jest informacja na temat mojego lakieru do paznokci, czy też pomadki na ustach. A właśnie jeżeli pomadki chodzi, to mam tutaj nową pomadkę z Zoewy, o których już robiłam filmik. Mam nadzieję, że go widziałyście. To wszystko, dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Pa!